Od siódmego kwietnia od godziny dziewiątej rozpocznie się rekrutacja do przedszkoli na rok szkolny dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty. Podobnie jak w latach ubiegłych, przedszkola i rodzice będą mieli do dyspozycji elektroniczny system wspierający prowadzenie procesu rekrutacji nabór przedszkola. System pozwala objąć elektroniczną rekrutacją wszystkie przedszkola w mieście, publiczne i niepubliczne. Pozwoli to poznać ich ofertę w jednym miejscu na internetowej stronie naboru i dokonać na niej większości czynności związanych z procesem rekrutacyjnym. Strona dla rodziców zostanie otwarta trzydziestego pierwszego marca w południe. Adres strony w w w kropka siedlce kropka przedszkola kropka vnabor kropka p l. Kompleksową obsługą rodziców kandydata zajmie się tak zwana jednostka pierwszego wyboru. Oznacza to, że wszelkimi pytaniami i z problemami należy zwracać się do dyrektora przedszkola, które zostało wybrane na pierwszym miejscu na liście preferencji. System pozwoli wygenerować podanie, które po wydrukowaniu należy złożyć w przedszkolu pierwszego wyboru. Ostateczny termin składania podań upłynie dopiero dwudziestego trzeciego kwietnia o godzinie piętnastej. Kolejność składania podań nie ma żadnego wpływu na przyjęcie dziecka do przedszkola. Listy dzieci przyjętych poznamy jedenastego maja o godzinie jedenastej. Uzyskamy też wtedy informację o wolnych miejscach w przedszkolach. Rok szkolny dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty to pierwszy rok, gdy do przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach uczęszczać będą tylko trzy roczniki dzieci: trzylatki, czterolatki i pięciolatki. W rekrutacji elektronicznej na rok szkolny dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty wezmą udział wszystkie trzy roczniki dzieci. Ale zapewne rodzice dzieci czteroletnich i pięcioletnich obecnie uczęszczających do przedszkoli skorzystają z opcji kontynuacji, bez konieczności ponownej rekrutacji. W przeciwnym przypadku będą musiały być objęte rekrutacją.
I teraz ważne ustalenie. Od pierwszego września dwa tysiące piętnastego roku, zgodnie z wolą ustawodawcy, prawo do wychowania przedszkolnego uzyskały wszystkie dzieci czteroletnie, czyli dzieci z rocznika dwa tysiące dziesiątego. To oznacza, że nie dysponując wystarczającą liczbą miejsc w przedszkolach publicznych, gmina będzie zobowiązana wskazać rodzicom dzieci czteroletnich, w konsekwencji pięcioletnich, miejsca do realizacji ich prawa. Nastąpi to poprzez konkurs adresowany do osób prowadzących przedszkola niepubliczne po procesie rekrutacji. Najbardziej znaczącą zmianą w tym zakresie dla rodziców jest wprowadzenie ustawowego ograniczenia opłat za pobyt dziecka w przedszkolu. Oprócz bezpłatnych pięciu godzin, w których placówka przedszkolna ma realizować podstawę programową wychowania przedszkolnego, pozostałe godziny pobytu dziecka nie mogą być droższe niż jeden złoty za jedną godzinę.